No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. No i zobaczcie, posprajowałam sobie kilka gałęzi mm, leszczyny karbowanej. Miałam taki stary karmnik, bo kupowaliśmy w tym roku nowe. Te pozdejmowałam, przepaliłam trochę, wyczyściłam i może się nadać jeszcze na kompozycję. Oczywiście też plaster taki starszy, już fajny, żeby taką właśnie patynę miało wszystko. Fajnie to wygląda. I moi kochani, posprajowałam, trochę gałęzi posprajowałam, trochę karmniczek i taki ma fajną, taką fajną patynę takiej fajnej właśnie rustykalnej kompozycji. Dzisiaj robię kompozycję na pomnik, kompozycję właśnie taką piękną, wiosenną, ptaszki ćwierkają, także po prostu rano mnie już budzą i lecę, lecę na świeże powietrze. Kochani, oczywiście jeszcze dzisiaj do końca marca na pewno, cały czas do świąt będą baziory, baziory muszą być, nie ma co. Trochę mm, brzuski, e, ponieważ chcę jeszcze tutaj em, fajny wianek wypleść, taki bardzo luźny, e, żeby te gałęzie właśnie z tego wianka tak wychodziły. Moi kochani, właśnie, jeśli chodzi o wielkanocne, wiosenne, zające, wszystkie z siana materiały, które cały czas pokazywałam dużo, dużo wcześniej na filmikach, już od stycznia właściwie zamawialiście, ale moi kochani, jeśli chcecie zamawiać, ja przyjmuję tylko do dziesiątego kwietnia wszystkie te wiosenne, zające i tak dalej i tak dalej, i tak dalej, różne rzeczy, więc ja wiem, że Wielkanoc jest dwudziestego kwietnia, ale ja nie jestem w stanie tego wszystkiego przerobić, nie jestem w stanie wysłać tego, więc ja muszę mieć przynajmniej dwa tygodnie przed świętami czas na to, żeby zrobić i wysłać. Więc kochani, chcecie zamawiać, zamawiajcie, ale do dziesiątego kwietnia tylko przyjmuję zamówienia, bo później tylko robię wysyłki i koniec. Świętuję święta. <laughs> A teraz robię kompozycję. Działajcie, twórzcie i zobaczycie, jakie będą fajne cudeńka. Ja teraz bawię się w przykręcanie. A, jeszcze, a propos, zamiast przykręcania jeszcze sobie zrobię wianek. Tak, przed przykręcaniem zrobię sobie wianek, bardzo luźny, z baziek. Trochę brzuski też do tego dorzucę, niech będzie tak fajnie, bo brzuskę ogólnie jeszcze do czegoś innego będę wykorzystywać, więc kochani, tak, dorzucam sobie trochę baziek. Taki będzie bardzo luźny ten wianuszek.
No więc i teraz się możemy zabrać za przykręcanie. Zamocowanie, przykręcanie wszystkich moich tych rzeczy, które tutaj chcę właśnie e, tu y, zamocować, tak? Czyli to wianek, e, tu mam gałęzie leszczyny karbowanej. O tak, tutaj będzie. Tutaj może zrobimy jeszcze, nie wiem, bo to wszystko jest, wiecie. <laughs> Wiecie, jak u mnie wszystko jest, nie? O, tak sobie tutaj też przykręcę troszkę. Tak. Coś takiego. Dobra, coś wymyślę. Teraz przykręcam, mocuję wszystko ze sobą. O, uh, za świat. Będzie się trzymać, a trzymać. To tu przykręcimy. Tego stąd wyjmiemy. Tego tu przykręcimy. Dobra, jeszcze. Super się trzyma. Nie ma opcji, że się coś stanie. Dobra. No i moi kochani, spójrzcie, to jest moja konstrukcja z budką dla ptaszków. I teraz co do tego dokładam. Wszystko jest mocno przykręcone, nic się tutaj nie stanie, bo pamiętajcie, ja to wszystko wysyłam w Polskę. To nie może się popsuć. Więc do tego dorzucam takie oto kwiatki, wiosenne oczywiście muszą być. Więc ja tutaj bawię się teraz w ładną kompozycję, a Was zapraszam do tworzenia, do działania, a oczywiście do zamawiania na maila tutaj, e, również na naszą stronę siedlisko drzewo kropka p l. Oczywiście mankamenty, jakieś niedociągnięcia, tył maskuję mchem. I moi kochani, wszystko ładnie upinam. Oczywiście tutaj jeszcze dojdzie jakiś ptaszek, sikoreczka. Będzie sobie gdzieś, gdzieś sobie przycupnie jeszcze, także moi kochani, to nie wszystko, ptaszki jakieś będą się tu kręciły przy moim, przy moim domeczku. Mocuję sobie tutaj z przodu kawałek styropianu, żebym mogła moją kompozycję do czegoś mocować. Zniszczę tutaj całe, zniszczę. Chociaż pionowo nie.
Tak będzie git.
Moi kochani, to już koniec, zobaczcie, tak wygląda moja kompozycja z domkiem. Ptaszek sobie siedzi na gniazdku, wianuszek z bazi, wszystko co wiosenne, ale to również może leżeć aż do końca lata, bo to przecież cała nasza przyroda, to jest piękno przyrody. Zobaczcie, jest ciężkie, stabilne, porządna kompozycja, kochani. Róbcie, działajcie, twórzcie. Również możecie takie cuda u mnie zamawiać. Ja tutaj na dole maila pokazuję, więc kochani, na dzień dzisiejszy to wszystko. Bardzo dziękuję z całego serca, że jesteście, że oglądacie, kupujecie oczywiście moje prace, także za wspieranie, polubianie i subskrypcję również dziękuję. Do zobaczenia, pa!